Witam Was dzisiaj bardzo serdecznie i zapraszam Was na filmik z moich wczasów na Majorce. Jest to druga część. Właśnie przeprowadziliśmy się do apartamentu prywatnego, w którym już mieszkamy po raz któryś, i z apartamentu hotelowego. Pokażę Wam jeszcze raz, jak wygląda ten apartament, do którego przeprowadziliśmy się, i porównamy sobie widoki z hotelowego apartamentu i prywatnego apartamentu. Zapraszam na filmik. Oczywiście te osoby, które chcą oglądać, a które nie chcą, to niech nie oglądają, a potem niech nie piszą głupot, bo oglądają, a potem piszą jakieś dziwne komentarze. Taki właśnie mieliśmy widok z apartamentu hotelowego. I to, co słychać, to rzeczywiście tak właśnie było słychać. Widok na ulicę i parkujące samochody. I widok z apartamentu prywatnego, morze, z daleka widać plażę, góry, promenadę prowadzącą do plaży, wzdłuż morza, hotele, miasteczko, góry, a tutaj jest widok na otwarte morze. Tak wygląda na tarasie, też są 4 krzesła, 2 łóżka, duży, olbrzymi stół, parasol, no i widok. Taki widok. I cudowne, świeże powietrze. Wchodzimy do apartamentu. Mamy duży stół, 4 wygodne krzesła, kredens, gdzie są różnorodne alkohole i kieliszki. Po prawej stronie mamy kącik kuchenny. Tu jest jadalny, tu jest kuchenny, gdzie mamy wszystko, co trzeba. Jest płyta ceramiczna, lodówka, jest ekspres do kawy, dzbanek do gotowania wody, toster. Jakby było zimno, można włączyć sobie ogrzewanie. Tu już jest woda, bo wodę niestety trzeba pić z butelki. Nie pije się wody z kranu.
I z takiego jakby jadalnego, z jadalnej przestrzeni przechodzimy do saloniku. Tutaj jest salon, wygodna kanapa, bardzo wygodna, mięciutka kanapa. Nad kanapą duże lustro, które pokazuje nam cudny widok. Mały stoliczek, fotel, mały telewizor, komoda, którą mamy godzinę 15. Radio. I przechodzimy na najpiękniejszą część, czyli taras. Wchodzimy do sypialni. Tu już powoli rozstawiam moje rzeczy. W sypialni jest duże lustro. Duże lustro, duże, wygodne łóżko, dwie szafki nocne, lampki, obrazki z aniołkami, a tutaj jest balkon, na którym suszy się pranie. Dzisiaj przed chwileczką właśnie opuściła apartament pani sprzątająca, która sprzątała po poprzednich wczasowiczach. I jest też pralka. Później jak będzie pranie suche, ja je poskładam i schowam do szafy, gdzie są czyste ręczniki i zmiany pościeli. I wchodzimy do łazienki, jasnej, czystej łazienki. Tutaj w szufladce są dwie suszarki, jest lustro, a nawet małe lusterko powiększające. Umywalka jest tylko jedna, ale nam wystarczy. Jest prysznic i taki widok, jest okno z widokiem. Przepięknym widokiem. No tak można brać kąpiel. Jedziemy na zakupy i zaczynamy zakupy od Lidla. A oto co kupiłam. Kupiłam serek naturalny, mini mozzarella, Actimel, jaja ekologiczne w sklepie Eroski, bo oczywiście w Lidlu zapomniałam. A tu jeszcze ulubione orzeszki, śmietanę do kawy, sok pomarańczowy świeżo wyciskany, Fantę, dżem i ulubiony miód z pomarańczy.
Cebulkę, czosnek, pomidory, białą cebulę, zieloną cebulę, trochę owoców, banany i takie ogólne owoce. A tu jeszcze wcześniej kupiłam taką oliwę z oliwek. Myślę, że jest bardzo dobra, bo jest to z Majorki i sól, pieprz. A następnego dnia przygotowałam śniadanie na tarasie. Piękna pogoda zachęca do spożywania posiłków na powietrzu. I przygotowałam nasze ulubione śniadanie, czyli jaja, jaja na miękko, pomidorki, serki, owoce, miód, dżem i czarna kawa. Lub ze śmietanką. I sok pomarańczowy ze świeżo wyciskanych pomarańczy, które wczoraj kupiłam w Mercadonie. Z tak pięknym widokiem śniadanie smakuje zupełnie inaczej. Dzisiejszy dzień postanowiłam poświęcić dla siebie i trochę dla mojej urody, powiedzmy, ale dla siebie po prostu dzisiaj prysznic, masowanie ciała, szczotkowanie ciała, zrobienie włosów, a teraz zrobiłam właśnie sobie paznokcie. Moje akcesoria, tutaj pokażę Wam, jakie zabrałam ze sobą akcesoria. Tutaj oczywiście pilniczki i tak dalej i różne rzeczy. I zabrałam ze sobą takie dwa lakiery. To jest nowy lakier. To jest właśnie lakier w kolorze burgundowym, który sobie kupiłam jako troszeczkę trendu musi być. I właśnie tak pomalowałam sobie w tej chwili paznokcie. Tym lakierem burgundowym, ale jeszcze mam różowy, też który bardzo lubię, jak mi się znudzi burgundowy, ale chyba nie, bo bardzo mi się podoba. To jest numerek 473, 473 numer. Jest to ten lakier Essie, firmy Essie, który niby ma się trzymać 2 tygodnie na paznokciach. Zrobiłam sobie też stopy, oczywiście mimo, że mam takie, jakie mam, ale pokażę Wam, jak ładnie te stopy wyszły. Tak wyszły paznokcie u rąk. Myślę, że bardzo ładnie. Przynajmniej mi się podobają. I pokażę Wam teraz u nóg.
A tak wyglądają paznokcie u nóg. Też burgundowy kolor. I pokażę Wam, jak wygląda widok. Dzisiaj niebo jest troszkę zachmurzone, takie szare, ale jest bardzo ciepło. Tak troszkę korzystałam ze słońca, bo rano było słońce. I zobaczcie ten widok. No po prostu, czy nie jest cudny? Przypłynęły dwa piękne jachty. Tu jeszcze jest bardzo dużo ludzi. No nie wiem, czy dużo na plaży. Jutro się wybiorę na plażę, to Wam pokażę, jak tam wygląda. A teraz maluję się, ubieram i idziemy na jakiś mały tapas lub kawę. Zobaczymy, na co będziemy mieli ochotę. I tak wyglądają włosy po usunięciu tego wałka. Teraz muszę je troszeczkę przeczesać. I wydaje mi się, że jak je przeczeszę grzebieniem, to te loki znikną. I mój makijaż jest bardzo delikatny, właściwie trochę fluidu, trochę mojego Estée Laudera, różu, brwi, szminka, to wszystko. Oczy mam niepomalowane i nie będę malowała. Dzisiaj i tak wyglądają włosy. Niestety te loczki rozkręciły się zupełnie, ale trudno. Troszkę perfumu, troszeczkę perfum. Ja mam Lancome Idole, malutką buteleczkę. Mam tutaj dwie buteleczki Chanel i Lancome. I jedziemy w poszukiwaniu sklepu, gdzie można kupić jakikolwiek internet mobilny.
Please take the third exit.
I zaczynamy ucztę. Wreszcie dotarliśmy do takiej małej restauracyjki, gdzie znamy kelnera, który pracował w innej restauracji i nas namówił tutaj na takie jedzonko. Spróbujemy, jak smakuje. A przybyliśmy bardzo późno, bo szukaliśmy sklepu, gdzie można kupić internet, bo tutaj z tym internetem są duże problemy.
Typowa przystawka, ciepłe bułeczki, pizza brot, czyli taki chlebek jak pizza. I do tego mamy tutaj różnorodne oliwki i aioli. I ja już tutaj próbuję. Dostaliśmy miskę gorących muszli, za którymi ja niestety nie przepadam, i 3 rodzaje carpaccio, które bardzo lubię. Zostaliśmy poczęstowani przez kucharza, który upiekł właśnie to ciasto. I to jest sera ricotta z wiśniami. Mamy spróbować. Zobaczymy, jak smakuje. Ser ricotta. Coś nowego. Wczorajsza kolacja była bardzo, bardzo smaczna. Widać było, że nasz znajomy kelner stawał na wysokości zadania, żebyśmy tylko byli zadowoleni i jeszcze wrócili do tej restauracji. Bardzo Wam dziękuję, bardzo dziękuję za komentarze, które pojawiły się pod ostatnim filmikiem dotyczące pracy opiekunek, a zwłaszcza czasu wolnego i ile nam się należy tego czasu wolnego rzeczywiście, bo inaczej są skonstruowane umowy i ta nazwa opiekunka na 24 godziny na dobę, czyli że ona jest 24 godziny i trzyma tą seniorkę albo seniora chyba za rękę cały czas i z nim gotuje, piecze, czyta mu i w ogóle, co jest niemożliwe i wbrew normalnym ludzkim zasadom i wbrew prawu, takie wykorzystywanie na maksa opiekunki. Tym bardziej, że my też podlegamy prawu niemieckiemu. Jak pisze jedna z Was, wy, opiekunki ze wschodniej Europy, podlegacie też prawu niemieckiemu. A jesteśmy wykorzystywane na maksa, jak się tylko da, bo nie znamy przepisów, bo 24 godziny na dobę, więc musimy pracować 24 godziny, najlepiej jakbyśmy w ogóle nie miały przerwy. Ja też przyjechałam do Niemiec i moja pierwsza praca to był horror, horror, kiedy nie znałam niemieckiego, kiedy byłam wykorzystywana, tylko rodzina sobie życzyła, żebym chodziła na spacer na te 2 godziny dziennie. Były to pola, właściwie była to wioska z jednym malutkim sklepikiem dookoła pola i tak chodziłam sobie ulicami, mogłam korzystać też z roweru.
Nie, jak wspominam ten czas, to była jedna z moich gorszych prac i jeszcze wykorzystująca mnie na maksa pani sprzątająca, która Niemka, typowa Niemka, która przychodziła raz w tygodniu do babci, robiła jej włosy i robiła porządki. I ja musiałam przy tych porządkach jej pomagać, a ona za to brała kasę. Z trzepaniem dywanów, z trzepaniem brudnych, starych materacy u tej babci w sypialni. I tak było co tydzień. I jeszcze z czyszczeniem lamp. Okropnie wspominam tą pracę i okropnie byłam tam wykorzystywana. Nie wiedziałam w ogóle, jak się bronić. Ja po prostu myślałam, że to należy też do moich obowiązków. Ach. I tak samo pieniądze przeznaczone dla nas na posiłki, które kupujemy i dla nas, i dla naszych seniorów. Zawsze tych pieniędzy jest mało, zawsze jak rodzina może, to po prostu ogranicza. Wiadomo, że oni, jeżeli rodzic ma demencję, czy jest już umysłowo niepełnosprawny, wtedy kontrolę przejmują dzieci, a dzieci są zachłanne, dzieci chcą zgarnąć jak najwięcej pieniędzy, zaczynają to wszystko liczyć, wyliczyć i na tych olbrzymich pieniądzach, bo czasami się pracuje u ludzi bardzo, bardzo bogatych, a mimo wszystko te dzieci oszczędzają na nas, na swoich rodzicach też, jak się tylko da. Ja po prostu nie wiem, jak reagować, co robić, co mówić. Już w tej chwili sobie daję jakoś radę w pracy, dlatego że poznałam język, tak? Pani, ja czasami też nie wiem, jak mam reagować, co mam mówić. Jestem osobą mało asertywną, ale próbuję walczyć o swoje prawa, bo jeżeli ci ludzie wykorzystują mnie bez skrupułów, a właściwie przy tym są bardzo kulturalni, bardzo mili i osiągają swój cel, bo ja nie wiem w tym momencie, jak mam się zachować. Niestety musimy o siebie tutaj walczyć. I jeszcze raz dziękuję za komentarze. Komentarze bardzo ciekawe, wspierające, dające wiele, wiele rad dla tych osób, które po prostu pracują jako opiekun. Na szczęście firma, dla której ja w tej chwili pracuję, jest firmą bardzo rzetelną i wiem, że w każdej trudnej sytuacji, w jakiej ja się znajduję, mogę zadzwonić i dostanę tam wsparcie, a to jest bardzo, bardzo ważne. Także ja mogę całe swego serca polecić moją firmę. Jeżeli jesteście zainteresowani współpracą z firmą, z którą ja pracuję, piszcie na mojego maila, a ja bardzo chętnie Wam powiem, jak ta firma się nazywa i dam kontakt do tej firmy.
Z tego co wiem, to ja przygotowywałam bardzo duży zestaw dokumentów, jeżeli się starałam o pracę w tej firmie i to wszystko rzeczywiście przygotowałam, to wszystko podałam, ta firma to potrzebuje i jeżeli chcemy pracować, to takie dokumenty trzeba przygotować. Ja wiem, że podobne dokumenty trzeba przygotować też, jeżeli chcemy pracować w firmie szwajcarskiej czy w jakiejkolwiek dobrej firmie, to wypełnia się ankiety, posyła się zdjęcie, posyła się chyba zdjęcia swoich dowodu osobistego. Wiem, że jak zaświadczenie o niekaralności i chyba to wszystko. I jak znamy język niemiecki, bo im lepsza znajomość języka niemieckiego, tym mamy troszeczkę lepiej w pracy. To jest też przede wszystkim dla naszego dobra. Uczymy się języka niemieckiego, a pod filmikiem podam też Wam moją koleżankę właśnie tutaj z YouTube'a, która jest nauczycielką języka niemieckiego i ona chętnie Wam udzieli lekcji. Podam Wam maila do pani, do Jadzi. Kochani, dziękuję Wam bardzo za to, że jesteście, za to, że znajdujecie czas, żeby obejrzeć moje filmiki, że chcecie je oglądać. Bardzo dziękuję za Wasze wsparcie, za cudowne komentarze, które wspierają też inne opiekunki, a przede wszystkim dobrą radą, co robić w naszych trudnych sytuacjach, gdzie same nie wiemy, jak się zachować. Jeszcze raz dziękuję. W następnym filmiku będę też chciała zacytować pewien list, na który serdecznie Was zapraszam i do następnego spotkania. Pa, pa!